Czy chcesz pójść nową drogą w życiu? Czy masz marzenia, które czekają na spełnienie? Czy chcesz zarabiać pieniądze i otrzymywać nagrody, poznając tajniki piękna w przyjaznej atmosferze? Od swoich narodzin w 1967 roku Oriflame rozwija się dynamicznie. Dzisiaj jest największą europejską firmą kosmetyczną sprzedaży bezpośredniej.
We founded Oriflame with the idea of bringing natural Swedish cosmetics and a dynamic income opportunity to people all around the world.
Założeniu Oriflame przyświecała idea, by zaoferować naturalne szwedzkie kosmetyki i możliwość aktywnego zarabiania pieniędzy ludziom na całym świecie.
From the beginning, we decided never to test our products on animals, but instead use safe natural ingredients from flowers, plants, and herbs.
Od początku zdecydowaliśmy, by nigdy nie testować naszych kosmetyków na zwierzętach, tylko stosować bezpieczne, naturalne składniki roślinne i ziołowe. Dzisiaj Oriflame działa na ponad 55 rynkach na całym świecie i zatrudnia 5000 pracowników, którzy wspierają prawie 2 miliony konsultantów.
And what we are most proud of, that is to having been part of creating the opportunity for tens of thousands of people to get a better life, better income by being part of Oriflame.
Najbardziej jesteśmy dumni z tego, że uczestniczymy w tworzeniu szans i możliwości dla setek tysięcy ludzi, którzy mogą osiągnąć wyższy dochód i lepszą jakość życia, będąc częścią Oriflame.
We are also very happy that Oriflame, through charity projects, have supported children and young women with basic education, housing, and a chance for a better life.
Jesteśmy także bardzo szczęśliwi, że Oriflame poprzez projekty charytatywne pomaga dzieciom i młodym kobietom zdobyć wykształcenie, dom i szansę na lepsze życie. Trzy sposoby na to, jak zmienić swoje życie z Oriflame. Wyglądaj pięknie.
Kosmetyki Oriflame sprawiają, że wyglądam i czuję się wspaniale. To dlatego polecanie ich znajomym jest takie łatwe.
Naturalne szwedzkie kosmetyki. 40 lat doświadczenia w pielęgnacji skóry i bogata gama produktów to obietnica, że będziesz doskonale wyglądać i dobrze się bawić. Nasze innowacyjne kosmetyki są inspirowane naturą. Zawierają ekstrakty pozyskane z owoców, kwiatów, ziół. W Światowym Centrum Badań Oriflame receptury kosmetyków powstają przy użyciu najnowocześniejszych technologii. Łączą w sobie mądrość natury z odkryciami nauki. Kosmetyki są wytwarzane w jednej z 5 fabryk Oriflame lub przez starannie wybranych podwykonawców, którzy spełniają nasze rygorystyczne normy jakości.
Najnowsze kosmetyki Oriflame znajdziesz w katalogu pełnym modnych nowinek i kosmetycznych trendów. Zarabiaj pieniądze.
Zyskałam finansową niezależność, wolność i bezpieczeństwo dla mojej rodziny.
Zbudowałem własny biznes bez inwestowania pieniędzy. Jedyną inwestycją był mój czas i energia. Możesz zarabiać pieniądze natychmiast. Niewielka opłata wpisowa otwiera Ci drzwi do ogromnych możliwości biznesowych bez żadnego ryzyka. Z nami zawsze masz nieograniczoną swobodę wyboru. Możesz zarabiać dodatkowe pieniądze lub potraktować Oriflame jako główne zajęcie i karierę. Dopasuj współpracę z nami do swojego stylu życia. Zacznij dzisiaj od pokazania katalogu swoim znajomym, sąsiadom, koleżankom z pracy. Zarobisz 30% na zamówieniach, które zbierzesz. Jutro możesz zaprosić znajomych do współpracy i zacząć budowę własnego biznesu. Otrzymasz procent od całkowitego obrotu całej grupy i zyskasz wspaniałe nagrody. Możliwości Oriflame są wyjątkowe. Możesz zarabiać pieniądze dzisiaj, spełniać swoje marzenia jutro. Baw się świetnie.
Kocham swoją pracę, ludzi, których spotykam. To prawdziwa szansa na zmianę życia. Nie zmarnuj jej.
Podziel się z rodziną i znajomymi możliwością używania wspaniałych kosmetyków. Zyskaj szansę na zagraniczne podróże, spotkania z nowymi ludźmi, nawiązywanie nowych przyjaźni. Uczestnicz w ważnych wydarzeniach. Ciesz się uznaniem i nagrodami za swoje osiągnięcia. Rozwijaj się osobiście i zawodowo poprzez udział w spotkaniach, szkoleniach i seminariach. Pomóż innym w rozwoju, budując swoją grupę. To wymarzona okazja, by zmienić swoje życie. Nie zmarnuj jej.
I invite you to join Oriflame today.
Zapraszam Cię do Oriflame dzisiaj. To, ile osiągniesz i zarobisz pieniędzy, zależy tylko od Ciebie.
How far you go and how much money you will earn is really up to you.
My wszyscy, pracownicy i liderzy Oriflame, obiecujemy, że zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by wspierać Cię w realizacji Twoich marzeń.
We, all the staff and leaders of Oriflame, we promise you we will do everything we can to support you realizing your dream. And I hope to see you soon in one of our offices, service centers, or in one of our events in the near future.
Mam nadzieję, że wkrótce odwiedzisz jedną z naszych placówek i że zobaczymy się na spotkaniu firmowym w niedalekiej przyszłości.
And you are very welcome.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wykorzystaj tę szansę jako początek czegoś pięknego. Oriflame. Naturalne szwedzkie kosmetyki.